Welcome to the Intel Extreme Masters World Championship!
Gry wideo od kilku lat rosną w popularność. Producenci starają się udoskonalić swoje produkcje coraz to nowszymi nowinkami technologicznymi. Niektórzy stawiają na grywalność, czyli wciągnięcie w mechanikę gry, a nie w grafikę czy fabułę. Są to gry o niskim stopniu realności, mimo to gracze są nimi zachwyceni i od wielu lat, lat organizują turnieje z tymi grami związane. Następnym typem gier są gry stawiające na grafikę i realizm. Producenci postawili na realizm budynku i ich niszczenie oraz w miarę prawdziwą fabułę w przypadku gier wojennych. Dziś skupimy się na pierwszej pomocy w grach wideo. W jakim stopniu twórcy oddali realizm pierwszej pomocy, a w jakich aspektach poniosła ich wyobraźnia.
Pierwsza pomoc ze wszystkich z wymienionych gier pod numerem pierwszym odbywa się w sposób bardzo surrealistyczny. Na przykład Wormsy. Jest to gra zespołowa, multiplayer, w której główna fabuła opiera się na tym, że robaczki toczą ze sobą wojnę. Samo leczenie odbywa się w sposób nierealistyczny, bo poprzez zbieranie paczek, czyli apteczek, spadających z nieba, które dodają nam punkty życia. Jest to oczywiście fantazja twórców już wiekowej gry. League of Legends, czyli gra zespołowa, która jest w stu procentach oparta na fantastyce twórców i pojawia się tam leczenie w formie zażywania eliksirów bądź regenerowania punktów życia za pomocą przebywania w bazie. Wiedźmin, czyli polska gra R P G. Jej tytułowy bohater leczy się za pomocą zaklęć, eliksirów oraz medytacji, co według naszych informacji nie jest do końca możliwe. Hmm.
Team Fortress to zabawna F F P S, czyli pierwszoosobowa strzelanka, gdzie wcielamy się w kilkanaście postaci pełniących różnorodne funkcje. Jedną z tych postaci jest medyk, który posiada nowatorskie sposoby leczenia oraz walki. Do leczenia zazwyczaj używa specjalnego zasilacza, z którego wysyła promień do gracza, którego chce aktualnie leczyć. W tej grze społeczność graczy nauczyła się szanować osoby grające medykiem, ponieważ bez nich gra stałaby się tylko serią porażek i nieprzyjemności.
C S G O to drużynowa strzelanka, w której dzięki ostatniej aktualizacji tej gry dała graczowi możliwość leczenia się za pomocą zastrzyku z prawdopodobnie silnymi lekami przeciwbólowymi, dodającymi pięćdziesiąt punktów zdrowia. Nasze informacje nie są potwierdzone, jeżeli chodzi o skład tych zastrzyków, bo deweloper tej gry, czyli firma Valve, nie udostępniła takich informacji.
Dorime, interimo ad appare dorime.
Defibrylator!
Lancire, lanciremo.
A E D, defibrylator użyty w pierwszych pięciu minutach po zatrzymaniu krążenia, okazuje się w znaczny sposób poprawiać przynależność u osób w trakcie nagłego zatrzymania krążenia. Urządzenie to automatycznie określa rytm serca. W pierwszej kolejności sprawdź, czy pacjent jest przytomny i czy oddycha.
Włącz defibrylator i głośno powiedz: proszę się odsunąć, sprawdź, czy nikt nie dotyka ciała pacjenta. Jeśli komenda brzmi: wykonaj defibrylację, sprawdź ponownie, czy nikt, również ty, nie dotyka pacjenta i powiedz: uwaga, wyładowanie, po czym naciśnij guzik na defibrylatorze. Od razu po wyładowaniu kontynuuj masaż serca, ponieważ nawet jeśli wróci właściwy rytm serca, będzie on niewydolny.
Battlefield to jedna z najbardziej realistycznych gier wojennych, w której wcielamy się w, żoje- w żołnierza jednej z armii i walczymy o lepsze jutro dla ich kraju. Producent postawił nie tylko na re- realizm w burzeniu budynków oraz oddawaniu strzałów, ale także w udzielaniu pierwszej pomocy. Do naszego ekwipunku medyka po odblokowaniu odpowiednich poziomów ukazują się apteczki różnego rodzaju, które możemy rzucać dla naszych towarzyszy, aby się uleczyli. Gracze lubujący się w pomaganiu innych po pewnym czasie do swojego inwentarza dostają tak zwany defibrylator, którym, yy, dzięki któremu mogą podnieść poległego żołnierza w ciągu dziesięciu sekund po jego śmierci. Wielkim plusem tej gry jest to, że deweloper lubi nagradzać graczy wspomagających dużą ilością punktów doświadczenia. Dlatego coraz więcej osób może poznać tajniki pierwszej pomocy w wojsku. Simsy, znane z otwartego świata i milionów możliwości, z których możemy skorzystać, rozwijając naszego bohatera. Podczas przygody mogą przytrafić nam się różne choroby i urazy. Od zatrucia pokarmowego po złamania. Do naszej dyspozycji są leki, które możemy zakupić w sklepie online. Gra jest na tyle realna, że nieleczenie choroby może spotkać się z poważnymi skutkami w przyszłości.
Surgeon Simulator to gra, w której wcielamy się w chirurga i jest ona w bardzo dużym stopniu oparta na prawdziwej pracy ratowników medycznych. Są tam misje, w których musimy do, dokonać natychmiastowej transplantacji narządów, również w trudnych warunkach, czyli na przykład w karetce. Gra jest do tego stopnia realistyczna, że musimy uważać, aby pacjent nie stracił za dużo krwi, bądź operacja nie trwała za długo, bo skutkuje to zgonem.